Auto źle według wielu osób zmontowane. To jest taka przepaść rzeczywiście.
Tak, to jest bardzo duża przepaść. Wygląda na to, że Europa przespała ten moment transformacji. Warsztat jest w stanie się utrzymać z naprawy stricte samochodów elektrycznych. Nie jest prawdą i to trzeba naprawdę wyraźnie podkreślić, że tych samochodów nie należy serwisować. Tak.
Z czego to wynika, że u nas się te elektryki bardziej palą? Dzień dobry, to jest MotoFocus TV. Dziś porozmawiamy sobie nareszcie o samochodach elektrycznych, a konkretnie o serwisie i naprawach samochodów elektrycznych, które wbrew temu, co ludzie, którzy nam je oferują czasem do sprzedaży, trzeba serwisować i naprawiać, mimo że nie trzeba tam wymieniać oleju silnikowego, czy też regenerować turbosprężarek. Porozmawiam dzisiaj z zaproszonym gościem, którym jest Bartosz Jeziorański.
Dzień dobry.
Dzień dobry, z firmy, jak się ta firma nazywa po tych zmianach?
EV Repair Garage to była nasza pierwotna nazwa, w tej chwili tak naprawdę EV Repair spółka z o.o. lub EV Repair Network zamiennie.
Tak jest, ponieważ Bartosz prowadzi sieć warsztatów naprawiających auta elektryczne. Mnie bardzo interesuje między innymi to, czy w Polsce już dzisiaj rzeczywiście można utrzymać się z warsztatu naprawiającego tylko samochody elektryczne. O to także zapytam, zostańcie zatem z nami. Jeszcze zanim przejdziemy do głównej części rozmowy, wspomnę, że patronem naszego dzisiejszego odcinka jest firma NRF, czyli dostawca części zamiennych do układu chłodzenia pojazdów i nie tylko. Współtwórca EV Academy, czyli takiego programu szkoleniowego, który ma za zadanie szkolić warsztaty w zakresie obsługi i napraw samochodów elektrycznych. Tak się przyjemnie składa, że nasz dzisiejszy gość jest także patronem tego konceptu, czy też jego współtwórcą. O nim sobie pewnie także dzisiaj porozmawiamy, czy ogólnie o szkoleniach dla mechaników z zakresu obsługi samochodów elektrycznych. Ale zacznijmy może od tej kwestii, którą wspomniałem we wstępie do naszej rozmowy, która mnie nurtuje. Czy da się w Polsce utrzymać, godnie żyć z prowadzenia warsztatu naprawiającego samochody elektryczne?
Nie wiem, co to znaczy godnie żyć. Jedna sprawa związana z prowadzeniem warsztatu jest taka, że faktycznie na samym początku, kiedy zaczynałem ponad 3 lata temu już tak naprawdę, w dniu dzisiejszym, to nie, moim celem nie było, znaczy inaczej, nie miałem jeszcze takiego dalekiego celu, żeby to był jakiś ogromnie intratny biznes. Dla mnie to był taki side business, raczej hobby biznes, z tego względu, że zawsze chciałem się odnaleźć gdzieś w naprawach samochodów, a oprócz tego prowadziłem i prowadzę nadal drugie przedsiębiorstwo, które jest relatywnie większe od tego przedsięwzięcia zwanego EV Repair. Natomiast po paru tak naprawdę miesiącach działalności tej firmy i naszego takiego dzielenia się wiedzą z użytkownikami poprzez YouTube, okazało się, że to jest bardzo trafiony pomysł i bardzo dużo klientów zaczęło do nas przyjeżdżać. Tak dla wyjaśnienia, nasza pierwsza lokalizacja była bardzo mała, więc de facto już po 3 miesiącach funkcjonowania musiałem tą lokalizację przenosić do większej.
I mogę powiedzieć już z pełną odpowiedzialnością, bo myśmy od początku mieli takie założenie, że będziemy obsługiwać tylko samochody elektryczne. Jeżeli ten biznes nie wypali, to po prostu wtedy byśmy przestali go kontynuować. Natomiast tak naprawdę po roku czasu mogę powiedzieć, że ta firma zaczęła przynosić dochód. Czy można godnie żyć? To już zależy, kto czego oczekuje oczywiście. Ja uważam, że tak. Uważam, że warsztat jest w stanie się utrzymać z naprawy stricte samochodów elektrycznych. I w miarę rośnięcia tej ilości samochodów elektrycznych w Polsce, a pamiętajmy o tym, że Polska jest rynkiem tak zwanym wtórnym, czyli przyjeżdża do nas bardzo dużo samochodów używanych i powypadkowych, tych napraw będzie więcej i więcej. Także myślę, że raczej przed tego typu warsztatami jest przyszłość, przynajmniej na jakiś czas.
Okej, a właśnie, bo wspomniałeś też o swoim kanale na YouTube, oczywiście go gdzieś tutaj podlinkujemy. To jest też ciekawe źródło wiedzy na temat tego, jak w praktyce wygląda to życie warsztatu naprawiającego takie samochody. Od razu powiem, że w kuluarach jeszcze zanim zaczęliśmy nagrywać, powiedziałeś mi ciekawostkę, która mnie jakby zaintrygowała, mianowicie twoje podejście do rynku. Bo dotychczas spotykałem się z osobami, które, jeżeli spotykałem się z osobami zaangażowanymi w rynek elektromobilności, to byli to entuzjaści, żeby nie powiedzieć fanatycy. Natomiast twoje stanowisko dotyczące między innymi tego, że jesteś przeciwnikiem tego, żeby zakazać produkcji samochodów spalinowych, przyznam, zafrapowało mnie.
Moim zdaniem produkty, które wchodzą na rynek naturalnie, czyli organicznie, czyli tak jak na przykład kiedyś wchodziły smartfony, tak jak zresztą ty zauważyłeś słusznie podczas naszej rozmowy kuluarowej, takie produkty, tak, i te produkty generalnie później rozwijają się w sposób naturalny.
Co tam się działo?
I to, co zrobiła Tesla, czyli pokazała produkty, które były bardzo interesujące pod względem konfiguracji, jeżeli chodzi o samochód elektryczny, co zainteresowało entuzjastów i spowodowało, że ten rynek zaczął się naturalnie rozwijać. Natomiast to, co się dzieje w Europie, czyli takie przymuszanie troszeczkę, w szczególności w takich krajach lekko zaściankowych jak Polska, gdzie się użytkownika, który nie jest jeszcze absolutnie do tego w 100% gotowy, mało tego, infrastruktura nie jest gotowa, gdzie się użytkownika przymusza do tego, żeby kupował ten samochód elektryczny, moim zdaniem jest błędem. Bo to też może spowodować jakiś dosyć duży opór w ogóle do tego, żeby te samochody się pojawiały, lub do jakichś innych zawirowań, jeżeli chodzi o rozwój tego rynku. Także tak jak powiedziałem, jestem przeciwnikiem nieorganicznego rozwoju rynku.
Okej, rozumiem, że w zasadzie ja mam podobne podejście. Jeżeli ktoś chce sobie kupić samochód elektryczny, to nie mam nic przeciwko. To nie jest nic ważnego, szczerze mówiąc. To tak jak ktoś sobie na przykład chce kupić Jeepa Wranglera i jeździć nim po ulicach Warszawy. Czemu nie? Można to robić. Natomiast same samochody elektryczne od strony warsztatowej, przede wszystkim co interesuje mechaników. Ich awaryjność, ich usterkowość, ale także ich parametry użytkowe. Jak ja właśnie rozmawiam z ludźmi zainteresowanymi bardziej niż ja elektromobilnością, to ta Tesla jest takim najbardziej jaskrawym przykładem.
Auto źle według wielu osób zmontowane, mające jakieś tam błędy, po prostu choroby wieku dziecięcego, bo to był producent, który wcześniej nie produkował żadnych samochodów nie spalinowych i tak dalej, tylko od razu wszedł na ten duży rynek. Psują się tam jakieś elementy, powiedzmy takie, które w samochodach spalinowych często się nie psują już dzisiaj. Ale z drugiej strony, jak rozmawiam z tymi samymi ludźmi i pytam się ich, a jaki jest najlepszy samochód elektryczny, jeśli chodzi o zasięg, wydajność, przyspieszenie? No Tesla. Tesla i długo, długo nic. Ten rynek jest dziwny, prawda?
Jest to pewien paradoks, ale to jest tak naprawdę właśnie też ogólna choroba wieku dziecięcego, jeżeli chodzi o taki rynek. No bo ten rynek rozpoczął się od Tesli. Tesla zdobyła dosyć pozycję lidera technologicznego, wciąż jednak jeszcze lidera też ilościowego, no bo te dane ze sprzedaży BYD ciągle traktuję trochę przez, jakby to powiedzieć, przez pryzmat tego, że Chińczycy te dane pompują, bo do danych BYD są też dodane hybrydy, czego Tesla nie sprzedaje. Więc w sprzedaży stricte elektrycznych samochodów Tesla nadal też jest liderem ilościowym. A to powoduje, że tych samochodów widzimy najwięcej, o tych samochodach wiemy najwięcej. Druga strona tego medalu jest taka, że producenci chińscy, czy europejscy już może trochę mniej, ale producenci chińscy zaczynają troszeczkę deptać po piętach Tesli. Czyli widzimy już produkty, widzimy już porównania produktów chińskich z Teslą i widzimy, że tutaj gdzieś oddech Chińczyka na plecach Tesli jest mocny.
A czemu Chińczyka, czemu nie Europejczyka? Przecież wszystkie tradycyjne, że to tak nazwę, marki zaczęły produkować samochody elektryczne. Jeśli to jest taka przepaść rzeczywiście.
Tak, to jest bardzo duża przepaść. Wygląda na to, że Europa przespała ten moment transformacji i trochę jest z tyłu, nawet nie trochę, tylko bardzo mocno, bo my to widzimy od strony produktu. Mieliśmy okazję porównywać Teslę, która technologicznie bardzo wyprzedza wszystkie inne marki, porównać je do Volkswagena, czy ogólnie do całej grupy VAG i do wszystkich innych producentów europejskich i mogę stwierdzić tutaj z pełną odpowiedzialnością, że Europa naprawdę została z tyłu. W tym czasie Koreańczycy, jak i Chińczycy bardzo mocno nadrobili. Chińczycy, powiedziałbym, nawet ultradynamicznie, więc Chiny tutaj są zdecydowanym wiceliderem, a być może będą w przyszłości liderem, ze względu na to, że też cenowo są bardzo atrakcyjni.
Producenci samochodów elektrycznych, czy też ich importerzy, sprzedawcy zawsze zachwalają te swoje produkty tym, że są to pojazdy bezawaryjne w stosunku do samochodów spalinowych, no bo nie posiadają wielu podzespołów, nie posiadają silnika, w którym trzeba zmieniać olej, turbosprężarki, DPF-u, EGR-u, całego szeregu rzeczy, więc panie, tam się nie ma co popsuć. A jak wygląda rzeczywistość rynkowa, właśnie warsztatowa w tym przypadku?
Dobrze, rzeczywistość jest dwojaka. Jest tak, że faktycznie te samochody mają mniej części mechanicznych, tak dużo mniej, czyli tych części, które się kręcą, mniejsze wydatki temperaturowe. Ogólnie ten samochód jest jakby z natury swojej jest skazany na mniejszą ilość takich zdarzeń serwisowych. Ale jest też druga część tego medalu, czyli to, co się działo i dzieje nadal z tymi samochodami, nazwijmy tak zwana choroba wieku dziecięcego. I tutaj za przykład podałbym Teslę, bo to jest taki przykład najlepszy, sztandarowy, gdzie Tesla jako producent nowy zupełnie, jeżeli chodzi o automotive, weszła na ten rynek, zrobiła samochód elektryczny od podstaw, ale na bazie jednak komponentów samochodu spalinowego.
To spowodowało, że na przykład takie elementy jak zawieszenie zostały wzięte jednak prawie niemalże kopiuj wklej z samochodu spalinowego, zostały poddane zupełnie innej presji. Inne momenty obrotowe, inny ciężar, inne siły skrętne, co spowodowało, że to zawieszenie na przykład w takich pierwszych samochodach jak Tesla Model S i X, no mają troszeczkę mniejszą wytrzymałość. Dodatkowo osprzęt elektroniczny, w którym Tesla jednak troszeczkę się bawiła na przykład wyjeżdżającymi klamkami, w Teslach Model S, i to jest bardzo znany przykład, dał bardzo dużo słabych objawów klientom i tych klamek to sami my żeśmy chyba już z 300 czy 400 w tych Teslach naprawili. I tych przykładów można by mnożyć dużo. Także to jest ta pierwsza rzecz. Druga rzecz związana z samochodami elektrycznymi jest taka, że absolutnie nie jest prawdą i to trzeba naprawdę wyraźnie podkreślić, że tych samochodów nie należy serwisować. Oczywiście, że należy. Przypominam jeszcze raz, rynek automotive jest zbudowany na bazie producentów. Producenci jednak lubią używać tych samych komponentów do samochodów spalinowych, samochodów hybrydowych i samochodów elektrycznych. Dlatego te komponenty w każdej z tych konfiguracji są poddawane innej presji. Także trzeba je przeglądać. Na przykład, albo inaczej, za przykład mogę podać układ hamulcowy. Układ hamulcowy, jak przyjrzycie się na ulicy, popatrzcie, jak jeżdżą samochody elektryczne. Układ hamulcowy w samochodach elektrycznych wygląda tragicznie. Właśnie dlatego, że ludzie żyją w przeświadczeniu, że tego nie trzeba serwisować. Mało tego, oni tego układu hamulcowego nie używają, bo oczywiście sprzedawca im powiedział, że najlepiej jest hamować rekuperacją. I te klocki hamulcowe w tych zaciskach, one się po prostu zapiekają i w momencie, kiedy dochodzi już do tego hamowania, kiedy musimy zahamować, to jeden klocek nam hamuje, drugi nie hamuje. Co się dzieje? Nierównomiernie zużywają się klocki, nierównomiernie zużywają się tarcze, a jak jedna tarcza się zużyje, to musimy wymienić dwie. I taki jest ostateczny rezultat tego, że na przykład samochody, które do nas przyjeżdżają po 2, 3, 4 latach użytkowania, wymagają wymiany zawieszenia i wymiany całego układu hamulcowego. I takie sytuacje się dosyć często zdarzają.
To jest mega ciekawostka, zwłaszcza w kontekście tego, co jak wspomniałem, mówią producenci. No ja miałem sam rozmowę z przedstawicielem jednej z firm, która chce wprowadzić na polski rynek nową markę samochodów elektrycznych i kiedy zapytałem o plany dotyczące sieci serwisowej, no to odniosłem wrażenie, że ci ludzie troszeczkę lekce sobie ważą ten temat, mówiąc, no ale to przecież elektryki, to nie trzeba tego serwisować, gdzieś tam to jest problem na przyszłość. A do czego nawiązuję? Bo właśnie też producenci samochodów elektrycznych mają słabo rozbudowane sieci, autoryzowane stacje obsługi, czyli te autoryzowane swoje warsztaty, w których realizują chociażby gwarancje. Czy to jest szansa dla warsztatów niezależnych, żeby powiedzmy wbić się w ten rynek gwarancyjny, dla takich warsztatów jak te, które należą do Twojej sieci, żeby jakby przejąć te naprawy?
My w tej chwili świadczymy takie usługi dla dwóch marek, dla dwóch producentów. Stanowimy uzupełnienie lub sieć serwisową dla nich. Także oczywiście jest taka możliwość. Nasze warsztaty już też w Polsce realizowały naprawy gwarancyjne czy przeglądy gwarancyjne dla jednego z producentów.
Czyli pod tym kątem można się rozwijać, tylko że trzeba byłoby najpierw właśnie nauczyć się obsługi i napraw tych samochodów elektrycznych, bo to wbrew pozorom nie jest prosta rzecz. To jest dobry moment, bo chciałbym przejść do tego fragmentu rozmowy, gdzie będziemy rozmawiać właśnie o szkoleniach. To jest dobry moment, żeby wspomnieć, że patronem naszego dzisiejszego odcinka jest firma NRF, dostawca części zamiennych układu chłodzenia do pojazdów osobowych, jak i ciężarowych, no i nie tylko elementów układu chłodzenia, a to jest też także współtwórca właśnie EV Academy, czyli takiego konceptu szkoleniowego, w który także nasz dzisiejszy gość Bartosz jest zaangażowany. Porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda rynek szkoleń dotyczących elektryków w Polsce, ponieważ znowu z tej zakulisowej rozmowy od mojego gościa dowiedziałem się, że jego ocena tegoż właśnie systemu jest raczej, powiedziałbym, negatywna.
Tak, polski system w ogóle szkoleń i edukacji jest, powiedziałbym, słaby. Takie delikatne słowo. Mając pewną wiedzę i jakby w momencie, kiedy żeśmy tworzyli w Akademii razem z NRF-em, myśmy zrobili taki głębszy research na temat tego, jak są realizowane szkolenia w zakresie samochodów elektrycznych. I na pewno w Polsce nie rekomendowałbym brania na poważnie szkoleń, które realizują na przykład dystrybutorzy. Ludzie, którzy realizują te szkolenia, nie mają w ogóle żadnych podstaw do tego, żeby te szkolenia realizować. Ja już nie mówię o...
No nie uogólniajmy, że wszyscy, bo zaraz to <laughs> może ktoś tam jednak ma.
No chyba że jest ktoś, kogo nie znamy lub nie mieliśmy okazji tego zobaczyć, no to oczywiście przepraszam.
Sprawdziliście wszystkich?
Natomiast większość tego, albo inaczej wszystko to, z czym mieliśmy do czynienia, to jest coś, czego bym w życiu nie rekomendował.
A dlaczego? Bo te szkolenia są...
Dlatego, że te szkolenia są wybiórcze, czyli one pokazują nam tylko jakieś generalne informacje, mówią nam o tym, jaki jest rynek, jakie są samochody, z jakimi problemami się stykają, a mówią nam to ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia o samochodach elektrycznych. Być może niektóre z tych szkoleń mają na przykład taki komponent jak SEP, tak? Czyli można uzyskać certyfikaty do pracy i dozoru, na przykład, nie wiem, urządzeń elektrycznych do 1000 V, tam do 1 kV, ale to są rzeczy, które każdy może zdobyć, nie potrzebuje do tego jechać na jakieś specjalne szkolenie. Są to bardzo proste egzaminy. Natomiast ta wiedza rzeczywista, taka naprawdę istotna wiedza na temat naprawy samochodu, jak postępować z samochodem, jak się wymienia poszczególne komponenty, jak się włącza czy wyłącza poszczególne procedury, jakim oprogramowaniem możemy wejść do tego samochodu, czy nie, takiej wiedzy absolutnie tam nie ma.
Przychodzi mi na myśl jednak jedna firma, która takie szkolenia na Leafie i bodajże i Priusie, no Prius to nie jest elektryk, okej, robiła. No prześlę ci link, to ocenisz.
Dobrze.
<laughs> W każdym razie, okej, no to co robić w takim razie? Powiedzmy, prowadzę dzisiaj zwykły, standardowy warsztat I sobie myślę, a może by wejść w te elektryki, będę krok przed konkurencją, ale no nie mam takiej wiedzy. Nie znam się za bardzo na elektryce. Dotychczas wymieniałem zawieszenia i klocki hamulcowe.
Więc są dwie drogi do tego, które my tak naprawdę próbujemy też w pewien sposób udostępnić szerokiej gamie warsztatów. Ja tutaj troszeczkę odbiegnę od tego tematu, ale jednocześnie będę zmierzał do odpowiedzi. Na przykład podstawą do rozwoju naszej sieci, mówię o EV Repair Network, tak, czyli o warsztatach partnerskich, jest to, że mamy bardzo trudny rynek pracownika teraz. Jest bardzo trudno o pracowników w ogóle, a już o wykwalifikowanych i zaangażowanych pracowników praktycznie jest niemożliwością ich uzyskać. Dlatego myśmy się zdecydowali nie rozbudowywać własnej sieci, tylko opieramy naszą sieć na dołączaniu do naszej sieci warsztatów, które już zajmują się samochodami w jakiś tam sposób. W większości są to warsztaty, które zajmują się mechaniką, zwykłymi samochodami.
Zwykłych spalinowych samochodów.
Dokładnie tak. I my jakby dokładamy do ich kompetencji tą kompetencję związaną z samochodami elektrycznymi, tutaj akurat w szczególności z Teslą, i to powoduje, że oni mogą już od razu praktycznie w biegu po naszym szkoleniu zacząć tymi samochodami się zajmować. I to jest jedna z tych odpowiedzi na Twoje pytanie. Tak? Czyli na przykład dołączenie do takiej sieci jak nasza powoduje, że już dostajecie i szkolenie, i możliwość naprawienia tych samochodów, wiedzę w zakresie naprawiania tych samochodów, prawdziwą wiedzę.
I jak czegoś nie wiem, to zadzwonię do ciebie albo kogoś z twojego, powiedzmy, tego głównego warsztatu i ktoś mi podpowie, tak?
Tak jest. My świadczymy taką usługę, czyli wszystkie nasze warsztaty dostają oczywiście nielimitowane wsparcie. Online czy telefoniczne. Oprócz tego mamy oczywiście też serwery wiedzy, gdzie sobie piszemy na bieżąco o różnych jakichś tam swoich problemach.
Ale wspomniałeś, że są dwie drogi. To ta druga.
Tak, a druga droga to jest oczywiście ta droga, którą teraz próbujemy stworzyć z NRF-em. Szczególnie, że tak naprawdę rynek polski oczywiście jest interesujący, natomiast my chcemy też troszeczkę jakby wypłynąć na szersze wody i tutaj tworzymy EV Academy, czyli jeżeli ktoś nie miałby jednak chęci dołączyć do EV Repair Network, to tutaj mamy EV Academy, w którym będziemy podobną wiedzę lub tą samą wiedzę, posegmentowaną na troszeczkę bardziej lub mniej zaawansowane, nazwijmy, podejście do samochodu elektrycznego, będziemy tym warsztatom przekazywać. Także i tutaj rzeczywiście znowu najważniejszą rzeczą dla nas nie jest to, żebyście uzyskali jakiś certyfikat, bo w tej chwili nie ma jeszcze ujednoliconego systemu w Europie, tylko żebyście uzyskali rzetelną i prawdziwą wiedzę na temat naprawy samochodów elektrycznych.
Okej. Powiedzmy, że szkolenia to jest ten jeden temat, ale drugi to jest takie codzienne prowadzenie warsztatu, które też pewnie w przypadku warsztatów obsługujących elektryki się różni, bo mechanicy czy tam pracownicy warsztatów, powiedzmy uogólniając, które naprawiają samochody spalinowe, przyzwyczaili się do pewnych rzeczy, które już wydają mi się oczywiste. Na przykład potrzebuję jakiejś części, zamawiam, kurier przyjeżdża tego samego dnia, czasem nawet dwa razy albo trzy może przyjechać i te części są. A czy w przypadku samochodów elektrycznych ta dostępność części jest też taka komfortowa? Bo domyślam się, że nie.
Widzisz, jak zawsze my próbujemy oczywiście znaleźć odpowiedź dla naszych warsztatów i dla naszych klientów, czyli my w tej chwili budujemy centrum logistyczne, w którym magazynujemy części na podstawie statystyk, bo jakby po 3,5 tysiąca napraw, które żeśmy dokonali w trakcie istnienia naszej, nazwijmy to, sieci, Zdobyliśmy już pewną wiedzę na temat tego, jakie części najczęściej się psują i staramy się je magazynować, czyli buforujemy to już dla naszych warsztatów partnerskich, jak i oczywiście dla rynku zewnętrznego. Prowadzimy też sklep i prowadzimy profil na Allegro, tak żeby udostępnić szerokiemu rynkowi dostęp do nowych części do samochodów elektrycznych.
Jak będą na Allegro, to mechanicy znajdą.
Mechanicy znajdą, oczywiście, że tak. Oprócz tego zmierzamy teraz też w stronę troszeczkę większej profesjonalizacji, czyli między innymi rozpoczęliśmy współpracę z firmą Nexus. Jest to sieć warsztatów.
Grupa zakupowa, którą dobrze znamy także.
Tak. I namawiamy ich do tego, bo oni razem z nami chcą rozwijać sieć EV Repair, czyli chcą podjąć tą rękawicę, a dodatkowo namawiamy ich do tego, żeby współuczestniczyli w dystrybucji nowych części do samochodów elektrycznych. Czyli my pomożemy stworzyć im line-up i będziemy w tym zakresie z nimi współpracować.
I będą pozyskiwać to, sieć Nexus będzie pozyskiwać to od producentów tychże podzespołów, no bo wydaje mi się, że tutaj jest dużo podzespołów tylko oryginalnych, bo aftermarket dopiero wchodzi jakby w ten sektor.
Aftermarket wchodzi, ale druga, to jest kolejna, czwarta rzecz, którą też się zajmujemy, czyli na przykład między innymi ze współpracy z NRF-em, a tak naprawdę głównie z NRF-em, w zakresie chłodnictwa pomagamy NRF-owi projektować części do samochodów elektrycznych. Tak i na przykład tutaj akurat nie mamy owoców tej pracy, ale nasza współpraca i to, że pokazaliśmy NRF-owi, jak te części mają się komunikować z samochodem, NRF był w stanie stworzyć czy wyprodukować aktywne pompy, czyli elementy aktywne systemu chłodzenia do Tesla Model 3 czy Tesla Model S.
Okej, czyli ten rynek się rozwija. Chciałbym jeszcze porozmawiać o kwestiach związanych z bezpieczeństwem, bo tutaj i znów nawiążę do tej naszej kuluarowej rozmowy. Szkoda, że my jej nie nagrywaliśmy. Wspomniałeś o tym, że o ile te pożary samochodów elektrycznych, które są często używane jako argument przez przeciwników elektromobilności, to nie jest tak naprawdę duży problem rzeczywiście. No my rozmawialiśmy kiedyś, robiliśmy wywiad z przedstawicielem Straży Pożarnej Państwowej, który nam te statystyki dokładnie przedstawił i to rzeczywiście nie jest tak tragicznie. Ale ty wspomniałeś, że w Polsce ten wskaźnik jest wyższy niż w innych krajach Europy. Z czego to wynika, że u nas się te elektryki bardziej palą?
Tak.
Pewnie z tego, że są sprowadzane starsze modele.
Myślę, że nie tyle co starsze, ale raczej z tego, że bardzo dużo tych samochodów trafia do nas jednak rozbitych. I to bardzo, bardzo dużo. Myślę, że te wczesne zakupy samochodów, które trafiały do Polski, głównie ze Stanów Zjednoczonych, mówię tu oczywiście o Tesli, czy gdzieś tam z jakichś aukcji europejskich, to w 90% były samochody w jakiś sposób uszkodzone. Niestety trafiają też samochody mocno uszkodzone, gdzie mamy ingerencję już w system wysokiego napięcia i niskiego napięcia. I tutaj ryzyko samozapłonu przy samochodzie, który jest nieprawidłowo naprawiany, jest zdecydowanie większe niż przy samochodzie oczywiście fabrycznie nowym, czy tylko i wyłącznie używanym. No i to jest problematyka rynku polskiego. Jeżeli będę w stanie, to podeślę tobie też zdjęcia. Mamy takie przypadki udokumentowane, gdzie naprawdę to, co było wykonywane w polskich warsztatach, woła o pomstę do nieba.
I z jakiego powodu tak jest? Czy po prostu dlatego, że te warsztaty naprawiały te samochody nie mając kompetencji, czy po prostu Wiedzieli mniej więcej ci mechanicy, co tam robić, ale chcieli przyoszczędzić jak najbardziej na tych naprawach.
Dwojako. Często zdarzają się takie przypadki, że przyjeżdżają do nas samochody i tutaj też bardzo często też na swoich filmach o tym upominam, żeby samochód najpierw trafiał do takiej firmy jak nasza, jeżeli jest rzeczywiście powypadkowy. I my wtedy oceniamy, co się dzieje, przywracamy podstawowe funkcje tego samochodu i wtedy do blacharza, bo jak samochód trafia najpierw do blacharza, to proszę mi wierzyć, i tak trafia później do nas, tylko jest roboty więcej.
Trzeba go rozebrać z powrotem.
No, bardzo często zdarzają się problemy z wiązkami, z podłączeniami, samochód jest unieruchomiony i trzeba znowu szukać, gdzie jest rzeczywisty problem, ale to zostawmy z boku. I to jest problem związany z niewiedzą, natomiast zdarzają się też działania celowe, gdzie na przykład, nie wiem, zadrutowano bezpiecznik pirotechniczny i takich przypadków mieliśmy wiele, mieliśmy przespawane bezpieczniki pirotechniczne przepalone albo na przykład zadrutowane. I to jest gigantyczne niebezpieczeństwo, takich rzeczy się nie powinno robić, uważam, że to powinno być karane.
Sugeruję, że raczej samochody elektryczne to nie są takie pojazdy, gdzie można się uczyć napraw metodą prób i błędów.
Na pewno nie wtedy, kiedy nie chce się tylko samemu tym samochodem jeździć. Jeżeli mamy zamiar ten samochód komuś sprzedać lub dać komuś, na przykład komuś z rodziny do jeżdżenia, to musimy zadbać o to, żeby ten samochód był naprawiony poprawnie.
Tak na zakończenie lubię zawsze zadawać naszym gościom pytanie o przyszłość, zwłaszcza że ta motoryzacja w ostatnich latach jest naprawdę dynamiczna i w każdym sektorze jej można właśnie się na ten temat zastanowić. Jak ty widzisz rozwój rynku elektromobilności, samochodów elektrycznych w Polsce? Jak wygląda ta najbliższa przyszłość?
Przyszłość na pewno jest świetlana w kontekście takim, że na pewno ilość samochodów elektrycznych będzie się zwiększać. Jest coraz większe zainteresowanie, to też widzę po swoim kanale na YouTubie i ogólnie elektromobilność ma raczej świetlaną przyszłość ze względu na potrzebę, jaka istnieje teraz w gospodarce. Tak, chodzi o to, żeby rozproszyć dystrybucję energii i jednocześnie uniezależnić się od paliw kopalnych, co jakby elektromobilność, czyli samochody elektryczne są częścią tego, komponentem tego całego takiego, tej wielkiej przemiany. Tak, czyli tego, że będziemy sobie montować panele fotowoltaiczne, będziemy samochód traktować jako swoją baterię, będziemy tą energię magazynować, że będziemy mieli baterię przy domach i tak dalej, i tak dalej. I jednocześnie będziemy odchodzić od paliw kopalnych coraz dalej, uniezależniając się od, nazwijmy to, niezbyt przyjaznych nam krajów, które te paliwa kopalne dystrybuują w tej chwili. I to jest taki big picture. Natomiast jeżeli chodzi o sam rozwój rynku, no to polski rynek będzie się rozwijał teraz bardzo dynamicznie, z tego względu, że w Europie Zachodniej dochodzi już do pierwszej przemiany generacyjnej.
Że mamy sporo do nadrobienia po prostu.
Nawet nie w tym rzecz. Chodzi o to, że w Europie Zachodniej w tej chwili samochody z pierwszej generacji, które mają już po 10-8 lat, po prostu są wyprzedawane. I rynek jakby samochodu elektrycznego używanego czy powypadkowego jest bardzo duży. W tej chwili na przykład jak się wejdzie na stronę, nie wiem, mobile.de, to tych aukcji już jest paręnaście tysięcy. Aukcji, przepraszam, ofert sprzedaży. Kiedy ja zaczynałem tą zajmować się samochodem elektrycznym, to było to zaledwie paręset sztuk. Także automatycznie to powoduje, bo polski rynek czy Ukraina to są takie rynki, które jakby
Skupują właśnie te samochody.
te samochody grawitują w tą stronę. Więc coraz większe zainteresowanie jest naprawami, coraz większe zainteresowanie jest kupnem tych samochodów. Bardzo dużo takich samochodów trafia też do nas z Norwegii, bo tamten rynek był jednym z pierwszych rynków i tam tych samochodów starszych jest bardzo dużo. Czy tam nie wiem, Peugeoty Iony, czy Nissany Leafy, te wszystkie samochody, które już tam się praktycznie pokończyły, trafiają do Polski. Tutaj też przestrzegam, że trzeba je oczywiście posprawdzać, zanim się je kupi.
Jak każdy samochód.
Tak. I po prostu tych samochodów lawinowo przybywa teraz w Polsce. Jestem ciekaw danych na zakończenie tego roku. Na zakończenie zeszłego roku, jeżeli dobrze zrozumiałem dane, mieliśmy już około 50 tysięcy samochodów elektrycznych, takich ładujących się, tak? Czyli BEV-ów i plug-inów.
Tych plug-in hybrid.
Więc ciągle jesteśmy daleko za Europą. Pamiętajmy o tym, że w takiej Francji to jest chyba około 600-700 tysięcy, w Niemczech już przekroczyliśmy milion i tak dalej, i tak dalej. Także Polska jest bardzo daleko z tyłu, więc z jednej strony mamy ich mało, więc oczywiście baza jest nieduża, ale dynamika rynku będzie bardzo, bardzo, bardzo duża. Czyli tych samochodów będzie przebywać ogromne ilości i to będą samochody z reguły takie, które już będą wymagały jakiegoś serwisowania. To dodatkowo świadczy o tym, że taki biznes, którym my się zajmujemy, w takiej czy w innej formie może być interesujący.
Zapragnąłem założyć warsztat zajmujący się samochodami elektrycznymi, a państwo? Tak mógłbym to podsumować. Dziękuję Ci bardzo, Bartku, za tą rozmowę. Myślę, że poruszyłeś dużo ciekawych takich tematów, które jeszcze można byłoby rozwinąć, ale to może innym razem. Na pewno daje do myślenia ta rozmowa przynajmniej mi. Dziękuję Ci bardzo za przyjęcie zaproszenia do studia, zwłaszcza że walczyłeś z chorobą i nie było to wcale takie pewne. Tym bardziej doceniam, że przyjechałeś. A Państwa zapraszam do tego, żebyście śledzili nasz kanał, już wkrótce kolejne odcinki MotoFocus TV. No i zapraszam także, żebyście sprawdzili bibliotekę naszych dotychczasowych filmów. Jeśli interesujecie się motoryzacją, techniką motoryzacyjną, to po to jesteśmy. Cali dla Was. Dziękujemy za dziś i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.